Cuda związane z modlitwą różańcową znane są również we współczesnej historii. Jednym z nich jest cud ocalenia kilkunastu osób w Hiroszimie i Nagasaki. Na 6 miesięcy przed atomowym atakiem lotnictwa USA w tych miastach pojawiło się dwóch mężczyzn, którzy głosili konieczność nawrócenia, odmawiania różańca i pokuty, jako jedynego ratunku przed zbliżającym się nieszczęściem. Nawoływali do życia w stanie łaski uświęcającej, częstego przyjmowania sakramentów i codziennego odmawiania różańca. Po ataku atomowym okazało się, że w Hiroszimie i Nagasaki prawie wszystko zostało zrównane z ziemią, z wyjątkiem dwóch budynków. W jednym było 12 osób, a w drugim 18. Otaczające dom podwórka, a nawet trawa również pozostały niezniszczone. Nie została zniszczona ani jedna szyba czy dachówka. Specjaliści Armii Stanów Zjednoczonych przez kilka miesięcy obserwowali ten niezwykły fenomen i próbowali zrozumieć, w jaki sposób oba domy wraz z ich mieszkańcami i otaczającym je dobytkiem mogły ocaleć. W końcu doszli do przekonania, że nie było tam niczego, co po ludzku mogłoby ocalić te domy przed zburzeniem. Stwierdzili, że musiała tam zadziałać jakaś siła nadprzyrodzona. Sami uratowani opowiadali, że w noc poprzedzającą atak bombowy usłyszeli pukanie do drzwi. Twierdzą, że ukazał im się anioł, który zaprowadził ich do domu, w którym mieszkała rodzina wierna wezwaniu Matki Bożej i wypełniająca jej polecenie, by codziennie przez 6 miesięcy odmawiać różaniec. Ocaleni żyli jeszcze przez wiele lat. Jeden z nich, Hubert Schiffer, został księdzem. Powiedział, że od czasu ataku atomowego setki ekspertów zastanawiało się, czym mógłby się różnić ów ocalały dom od kompletnie zniszczonych. Ksiądz Schiffer stwierdził, że różnił się jednym. W tym domu posłuchano wezwań Matki Bożej do codziennego odmawiania różańca.